Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Wilu, a to jest kolejny odcinek z gry Just Cause dwa. Dzisiaj zrobimy sobie jedną misję, po której już w końcu, mam nadzieję, będziemy mogli sobie zakupić odrzutowiec i w końcu go wam pokażę. Więc tak, najpierw mapa. Zaznaczymy sobie cel. O, proszę. I tak, weźmiemy sobie na razie to autko, żeby dojechać tylko kawałeczek. I weźmiemy sobie inne, bo ten gnój strzela do ludzi po drodze. I z nim się nie opłaca jeździć. A więc tak. Tutaj podjedziemy i już zaraz jakieś autka będą. O, już widzę. Skosimy to? Nie skosimy. Szkoda. Ale dobra. Ciśniemy do przodu. Dobra. Mamy skuter. Może być. Au. Chociaż czekajcie. Co on robi? Skuter jest powolny. Weźmiemy to auto. Hmm, lewy alt. No, autkiem będziemy mogli sobie tym zasuwać bez problemu. Tutaj e, ta misja nie pamiętam jak wygląda. Wiem, że będziemy mieli trochę misji mm, w zimę. Znaczy w miejscu, gdzie panuje zima. Po prostu. Nie wiem jak to określić. No i po prostu będzie nieciekawie, bo ja nie lubię chłodu. I tak, kurde, chcę jakiś motorek. A tutaj same skutery. No, same skutery. Wow. Wow, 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 ale fart. Więc tak, nie ma skuterów. Pojedziemy sobie tutaj kawałeczek. O. No kurczę, no nie ma skutera żadnego. Oj, ale jest szybsze auto. Oddaj. Gimme. Dziękuję. Wydaje mi się przynajmniej, że szybsze. Kolejny skuter. Jezu, ludzie. Nie stać was na jakiś fajny motor?
Y. Ten skill. Ma się tego skilla, nie? No ale dobra. W ogóle muszę... Miałem ostatnio problemy z systemem. I mam nadzieję, że to naprawiłem. Jeżeli ktoś ma Windowsa osiem i to ogląda, to nie ściągajcie na najnowszej aktualizacji, bo może wam rozwalić system, tak jak mi. Na szczęście cofnąłem sobie system z wcześniej utworzonego obrazu i nic nie straciłem. No ale nie polecam, bo stracicie na tym trochę czasu. I tak. Kurde, ja się nie mogę doczekać tego odrzutowca, bo on jest świetny. Tutaj zaczynają jeździć motory fajne. Elegancko. Sobie tak. O, szukamy, szukamy motora. Ło! Kurczę, ja przyzwyczajony jestem, że ręczny jest na spacji. Kurczę, wiecie co? Może ja zrobię cięcie i tam dojadę, bo to naprawdę długo będzie trwało, a dwadzieścia minut jazdy to nie jest nic ciekawego do oglądania. Daj motor. Kolejny skuter, ale tu jest motor. <laughs> Dobry typek. Ale to jest całkiem szybkie. No to ja dojadę do celu i widzimy się po króciutkiej przerwie. Okej, już jesteśmy u celu. Tak, tutaj uzupełniłem sobie przy okazji amunicję do każdej broni. No to lecimy. Tutaj będzie cutscenka, która swoją drogą trwa trochę.
My name is Bolo Santosi. I am the leader of the revolutionary army known as the Reapers. Our goal is for the people of Panau to break the chains of oppression and rise up as one.
I hear you are looking for able-bodied comrades.
You are the Scorpio, no? I hear you are very skilled.
They tell me I am the best.
Of course they do. How come you want to join our cause?
I'll be honest, comrade. I have my reasons. I'm contracted to find and kill an American.
I might be able to help you with that. Who is it?
A very dangerous man, with a price on his head. But to do this, I need the help of your organization, which they say is the best at finding sensitive data.
Fair enough. It is true that we have eyes and ears everywhere. And it is also true that the Reapers need someone of your caliber. We can make this work.
I'll do any dirty work you throw at me, but you let me know anything you hear.
Deal?
I think we do have a deal.
Dobra, to już cutscenkę możemy pominąć. Okej. Tą też możemy. I tak. Jest w końcu biom zimowy i tutaj musimy s-, wprowadzić naszych ludzi do tej oto bazy.
You are to keep me safe until we reach the inner facility where I can hack into the system network, override the control codes, and make the facility ours.
I tak, włączył się alarm.
We move out! Remember to keep me alive, Scorpio.
Postrzelony lo-, łatwiutko. I tak, idą następni, dlatego rzucimy tam im granat. No, fajnie sobie buchnął. Zabiorę im wóz, szybciutko. Odjadę tutaj kawałek. Kurcze! Znowu ręczny, e, znaczy znowu przyzwyczajenie do ręcznego. Nie wierzę, telefon! Halo? Nijak. No. Ta. Te. God. Dobra. Nawet tutaj do mnie strzelają? Te nie ma to jak sfailować, porządnie, no, przy okazji znacznik wyłączę. No. O, i Pieciek wbił, pewnie będzie do mnie dzwonił. Więc będę musiał zrobić przerwę. I zwaliłem misję! Przez tego faila. No, jest Pieciek, dobra. Czekajcie. Okej, nie chciał ze mną rozmawiać na materiale. Uznał, że to zepsuje materiał. No spoko. Jak nie chce, to nie będę go przecież namawiał. No ale pozdrawiam cię, Piećku, bo wiem, że ty to oglądasz i...
You are to keep me safe until we reach the inner facility where I can hack into the system network, override the control codes, and make the facility ours.
I tak.
We move out! Remember to keep me alive, Scorpio.
I tak, mam pomysł. Nie będziemy po prostu się z nimi tutaj pierdzielić, tylko po prostu szybko weźmiemy ich, powybijamy wszystkich.
Tak, tym razem wezmę ten samochód. Nie zrobię faila. Bo tak chodzi o to, że ja tutaj sobie wykręcę. O, tak, kulturalnie. O, spadek F P S. Hyc. Tylko o to chodziło. Tak, rozwalimy szybko tutaj im.
Assault the next blockade, comrades!
Po co strzelać, po co marnować amunicję, jak można granatem. I tak, szybko sobie pobiegniemy tutaj.
The entrance is shut!
Hyc, headshot, zdjęty, elegancko.
Work your way around and open it from within.
Teraz tych. Okej. Technik, którędy idzie? Aha, oni tutaj stoją, czekają, aż im otworzę bramę. No dobra. Dobra. Zabity. Otwieramy technikowi bramę i hakujemy. Okej.
Stick together, comrades! Move in!
Dobra, ja już wiem, co tutaj będzie się działo, dlatego od razu wsiadam tutaj. Do działka pięknego. Technik sobie tutaj wejdzie. Przy okazji, o. Tak, startuje helikopter, dlatego ja już go tam...
That helicopter will tear us to pieces! You must deal with it quickly, Scorpio!
A, ciężkie to nie było. Fajnie buchnął blisko.
Excellent! Now we move on.
Okej, lecimy dalej. Tak, tutaj jest apteczka, więc możemy się spokojnie wyleczyć na szczęście. Ale mamy pełne życie, no to nie trzeba. I tak, co my tu mamy? Amunicja, elegancko. Tak, tam mamy snajpera. No taki pseudo-snajper w sumie.
Scorpio, take care of it!
Mamy... Mounted Gunner, dobra. Wiem, jak go zdejmę. Wezmę inną broń przy okazji. Ale tam rzucę granat. No. Teraz hyc. Hyc.
O i tak lajtowo zeszli.
Now move out!
Ten obrzynem próbuje we mnie trafić, będąc tak daleko. No kretyn. No dobra, co ja, co ja poradzę. Granaty. I tak, technik idzie tutaj.
Assault the next blockade, comrades! We must push forward!
Okej. Tutaj się jeszcze uleczymy całkowicie. I tak, technik oczywiście jako pierwszy, no mądre. Ale dobra, biegniemy tutaj. Jest weapon upgrade chyba. Weapon? Weapon. Tak tutaj.
Listen to me, Scorpio. I can help you upgrade weapons and vehicles if you are so inclined.
Okej. Tak. Tutaj będzie też się troszeczkę działo.
Curses! Another mounted gun!
Taki widzicie.
Scorpio, do your thing!
Kurczę. Giń. Ty też.
Is out of commission. Move out!
Giń. No. Tak szybko idziemy tą Mounted Guna. Tutaj. O, uleczymy się. Wybijemy tych tutaj. No, fajnie poleciał. Tutaj jest jaka broń? Mhm. Nie dowiedziałem się. Ale dobra.
This is the place. Protect me while I hack into the system, Scorpio.
No to teraz zostało tylko, żeby technik zhakował system, a ja tutaj, żebym do nich strzelał. To nie jest jakieś trudne czy coś, więc... Tak naprawdę już mamy light. No i tak, leży tam sporo broni, ciało oczywiście. I samochodzik. Ale podjechał. Wow. Wybuchy. Stronghold Commander. Trzeba szybko zestrzelić. Przejmę inicjatywę. Dobra, mamy helikopter.
Got it! The facility is secure!
Ło. No dobra, i tutaj już są nasi ludzie, to jest lokacja. Czemu akurat tutaj do lampy? Jełopie. Tak, i rozposzerzył się region kolejnej frakcji. I w Black Markecie odblokowaliśmy rewolwer i trochę innej broni. I traveling. O, jest nasz odrzutowiec. Fuck yeah! Fuck yeah! Okej. Teraz tak.
Excellent. This facility will be a great asset to the cause.
Do lampy. I do helikoptera.
Please me, continue to do so.
Wow, jak przylecieliśmy. Ale tak.
You will find
Nie polecam tutaj stać w miejscu, jak ktoś gra i strzelać tym helikopterem, bo się rozwali. No dobra, to lecimy gdzieś, gdzie będę mógł wystartować naszym odrzutowcem i pokażę wam, jak nim się lata. Czekajcie, jest mapa, tutaj jest zima. Zimy nie lubię. Polecimy sobie gdzieś tu. Czekajcie, walić zimę. Prosta gdzieś droga, jakaś prosta, kawałeczek prostej drogi. Jesteśmy tutaj, więc polecimy sobie tutaj. Damy radę stąd. Też jest fajna taka rzecz, że jeżeli chcemy lecieć w górę, to musimy przytrzymać shift, jeżeli chcemy się opuścić w dół, to trzeba trzymać control. Albo tutaj jest droga wystarczająca. Okej, polecimy sobie.
Don't be turned by Bolo Santosi's beauty and power. She wants a revolution for sure, but will never relinquish her personal wealth.
Dobra. Nie obchodzi mnie to. Dobra, bierzemy cztery.
She's in love with money and will allow...
I tak, przylatuje koleś z Black Marketu. Teraz możemy sobie latać z nim i on będzie nas wypuszczał w danym miejscu na mapie. Ale chodzi mi teraz o tutaj taki przyjemny rzecz. Więc tak. Najpierw go trzeba kupić. Więc go kupię.
Stand back.
I tak trzeba, kurczę, szybko biec, bo nam ucieka. A on wstecznego nie ma. Uda się? Udało się! Jest! I tak, podwozie nam się za chwilkę schowa. Ale patrzcie, jak się lata. Nie, nie mogę, to jest naprawdę świetne. O, i spójrzcie przy okazji, jak szybko się oddalamy od tamtego miejsca, no. Błyskawicznie. Kilometry przemieszcza-, przemieszczamy się, kurczę, kilometry lecą. I tak, przy okazji pokażę wam fajne gra-, krajobrazy.
Tak więc przelecimy się jedynie i koniec będzie odcinka. Ale mam jeden, jedną rzecz jeszcze. Pokażę wam taką dosyć tajemniczą wyspę. Ją zaznaczymy, ale przelecimy się tam. Najpierw pokażę wam, jak wygląda takie miasteczko tam. A i w przypadku odrzutowca jest zupełnie inaczej niż w helikopterze, bo gdy klikamy shift w helikopterze, to wznosimy się w górę, a w przypadku odrzutowca to mamy takie przyspieszenie. Jak widać, teraz puszczę shift i nagle zaczynamy hamować. A jeżeli control, to hamujemy, tak jakby, wiecie. No ale dobrze. I tak. Bardzo przyjemnie mi się lata, uwielbiam patrzeć na te krajobrazy. Teraz zrobimy sobie jakąś fajną rzecz. Dajmy na to, hmm, nie wiem. Radę to odrzutowcem? Wash it. Może jak będziemy trochę wyżej. Albo tak. Teraz tak się wzniesiemy kulturalnie. Hit. Okej. Tak, zlecimy trochę na dół, bo tutaj jest coś, czego nie znam. Wydaje mi się, że to jest jakieś lotnisko, coś w ten deseń. Takie malutkie. No, jest pas startowy, jest lotnisko. A można tutaj znaleźć jakiś samolot? Ja żadnego nie widzę. Przynajmniej. O, drzewa. Ale dobra, tam, y, tutaj jest takie miasteczko fajne, zaraz je zobaczycie. Samolocik poleciał. Ale naprawdę, zobaczcie, ja mam słaby komputer i gra mi całkiem płynnie chodzi. Przy nagrywaniu na dodatek i te krajobrazy są naprawdę świetne. Tak, mamy taką takie bardzo fajne miasto, ładne, nowoczesne. No ale tak, już kit z tym miastem. Zobaczcie, co tam jest. Tam jest wyspa. Zaraz wam opowiem, o c-, czemu akurat do niej chcę lecieć. I tak, przy okazji sobie zasejwuję. Na dwójeczkę, save. No, szybko. Please, dzięki. I tak. Polecimy tam sobie szybko. I tak, nie polecam się do niej zbliżać samolotem. Pytacie czemu? E, bo na tej wyspie są rozstawione działka, w której, e, które do nas strzelają po prostu, jeżeli jesteśmy w ich zasięgu. No i nas zestrzelą i będziemy uwięzieni na wyspie oddalonej o siedem kilometrów od lądu. Więc tak na dwa kilometry maksymalnie można podpłynąć, e, podlecieć. Tylko że ja ustawiłem akurat na środek wyspy. Do początku jest ile? No. Nie chcę pokazać. Gnój.
No dobra, tak czy siak, nie polecam się bardzo mocno zbliżać, dlatego ja już będę lekko skręcał. I tak, ta wyspa jest y, bardzo mocno powiązana z serialem Los Zagubieni, wow! Tam znajdują się lokacje, które były w serialu. I napis ułożony bodajże z jakichś patyków, y, który w... kieruje nas w głąb wyspy, abyśmy odkryli jej tajemnicę. No tak. Więc ja tutaj sobie jeszcze polecę kulturalnie i gdzieś spróbuję wylądować. Dajcie, jakaś ulica. Ale tak naprawdę przyjemnie się lata, świetne to jest. Szybko, ulica, ulica! Przy okazji odznaczę już punkt. Na mapie. Nie. O, shit, nie ten guzik. O i tak, tutaj mamy jakieś wysepki, więc zaczniemy sobie hamować. Żeby móc wylądować oczywiście. Tak, jak wylądujemy na piasku, to jestem hardcorem, ok? Tak, podwozie nam się rozstawiło. Shit, shit, shit. Troszeczkę za szybko przyhamowałem. A gdzie wrak? Wrak za samolotu zaginął. Ale dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, to skomentujcie ten film, pozostawcie po sobie lajka. No i subskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco. Więc do zobaczenia w następnym odcinku.